Siemano, witam was w kolejnym odcinku. W ostatnim odcinku z wiejskiego życia nad morzem. Koniec serii. Dobra, na razie nic nie mogę skrzyżować. Wracam na wyspę. Dobra, tu to jakaś foka, coś. A to... Sorry, foczka. Może następnym razem cię przyjmę lepiej. A właśnie mam Lili, bo przed chwilą nie potrzebowałem. Teraz wypuszczę fokę. 5, 6 już tam piechotą nie chodzi. Już kłódkę zrobię, bo kilka dni ich nie robiłem. Tutaj okulort. Nie wiem, co jeszcze. Nic nie mam w stodole, jak miło. Tu jeszcze karnet coś tam. Zawsze na kolejny poziom, na pewno nie dzisiaj, może jutro. O, przynajmniej zostanę, to mi się przyda. Czy mnie wybrał do kopalni? Dziękuję, dziękuję. Też cię potem wybiorę z ziomuś. Mam tam kopać? Oczywiście, że nie mam. No dobra. A tylko standardowo co robię narzędzia, to dzisiaj zrobię sobie też narzędzia. Kilof oczywiście. Tak, żeby było po prostu kopanie. No, dostałem dwa kołki XD. Dobra, ile się ten kilof będzie robić? 12 minut. Dobra, będzie kopanko. Jak będzie kopanko murowane. Miałem kilofa. Patrz. Ej, <laughs> dwoma kilofami naraz wykop. To będzie mocarne. A propos tego możecie zasubskrybować kanał, bo ostatnio bardzo mało nowych osób subskrybuje kanał, a dziś sobie widza Aguś, tak jest. Dobra, dwa kilofy i jeden dynamit. Słabo. Czym zostanę jakieś, czym zostanę? Coś nie, aż tak źle nie poleciało jednak, bo tu jeszcze coś tam leciało, to co chciałem akurat, nie? No dobra, tak źle aż nie poleciało, myślałem, że poleci gorzej. Dobra. To co jeszcze tutaj chyba? Nie wiem, ja może chwileczkę zrobię dalej, żeby tego, ojej. 1700 gwiazdek. No dobra, ponapełniamy się jeszcze maszyny. No i co? Ostatni odcinek. Bardzo go, no i co? Ostatni odcineczek. Tak jest, ostatni, ostatni odcineczek. Będzie dzisiaj, no dobra. Co też można zrobić? No dobra, to ja już dziękuję za odcineczek. Polubię jeszcze szybko posta, potem sobie to ogarnę, ale to już cześć.